Dzisiaj po tym pierdziku, co tutaj jest, czy to działa, czy to nie działa, jakie są z tym problemy, jakie są moje przygody z tym. No i tak jak widzicie, zaczynam tutaj przemalowywania oraz wymianę dachu. W sensie dachu. No, trzeba tutaj zrobić porządek, bo po prostu cieknie. <laughs> Cieknie z okna dachowego, które jest zrobione jakimś silikonem i różnymi innymi rzeczami, które nie powinno być. Miał być dzisiaj film o Volvo V siedemdziesiąt, ale jest tam przysypane śniegiem i ogólnie tej wiosny mamy dużo śniegu. A już Wam pokazywałem na Facebooku, dlaczego tak było. To wszystko przez tą łopatę. A nawet nie przez tą łopatę, tylko przeze mnie. Przez to, że tą łopatę kilka dni temu, chyba z cztery czy pięć dni temu sprzątnąłem, po czym po dwóch dnia, dniach, kiedy już zapowiadała się super wiosna, runął na nas znienacka śnieg. Także w tym roku ta łopata w ogóle nie będzie sprzątana, będzie sobie cały rok. Tak na wszelki wypadek, żeby wiecie, w sierpniu przypadkiem nam nie spadł śnieg. Dobra, yy, pokażę Wam teraz filmik, jak yy, tutaj działałem przy tym webasto jeszcze dobrych kilka dni temu, kiedy było ciepło. I zaraz się widzimy i opowiem Wam, jak to obecnie wygląda. W ogóle to siemanko, bo tego chyba nie było. <laughs> Nie, nie od tego zacząłem. V I P, tak jak widzicie, czyli van i podróże. Gdzie to jest ten V I P? V I P, V I P, V I P. Jeszcze nie wiem, o czym będzie dokładnie ten odcinek, ale już trochę go zaczynam kręcić, bo zaczynam tutaj pewne rozbiórki, przygotowania, usprawnienia, remonty, no i też takie uruchomianie. Dzisiaj wydaje mi się, że uruchomimy sobie trumę. Niech ona się już uruchamia. Tutaj mam taki śmieszny przełącznik do tego z lampką, która teraz już się nie pali, ale <laughs> uwierzcie mi, że kiedyś się paliła. Sama, samo webasto. Czy ja powiedziałem trumę? Uruchamiamy webasto. Tu jest webasto, takie oryginalne, Eberspächera. Nie wiem, czy widzicie. Pewnie nic nie widzicie. Tu jest ta kamera GoPro, to tak z oświetleniem to ma duże problemy. O, jest tutaj to ustrojstwo. Yy, uruchomiłem. Zaraz powinna pompka zacząć chodzić i zac- o, pompka już pstryka i zaraz pewnie się wentylator włączy. I ogólnie zaraz zobaczycie, co tutaj się będzie działo, bo podejrzewam się, że tutaj zaczadzimy okolice. Poczytałem trochę o takich, o tych webastach i chodzi tutaj chyba głównie o to, że mm, jak są dawno nieużywane, to właśnie tak działają. <laughs> Muszą się przepalić.
Ta elektroda jest nowa. O, coś tu się zaczyna dziać. Dobrze, że dzisiaj jest trochę wiatru. Wczoraj, jak wiecie, bardzo wiało. Wczoraj to była sobota. Dzisiaj mamy niedzielę, niedzielę taką wolną i tak sobie trochę po prostu grzebię. No i wiaterku trochę jest, więc nie, nie zakopcę może tak od razu całej okolicy w jakiś <laughs> tragiczny sposób. Natomiast niech ona się przepali, bo już kiedyś się uruchamiałem, i, ale nie było wiatru i to był zły pomysł. <laughs> To był zły pomysł. Jest tutaj przejście. Przejdziemy tutaj. No, trochę słabo. Trochę słabo. Ale pokażę wam, o co tu chodzi. No tam jest mik. Powinniśmy do góry. O, tak sobie purka. Tak sobie purka, ale już nie jest, powiem wam, źle. Yy... O! Pyrknął pyr, pyr, pyr i koniec. Czyli nie ma ropy, albo się zapowietrzył, albo coś się zrobiło. O! I teraz tędy idzie, teraz tędy idzie, <laughs> idzie sobie, yy, idą sobie spaliny. Nie wiecie czemu właśnie, czemu idą tutaj. Yy, tak jakby, nie wiem, był jakiś tryb, natomiast no tutaj nie ma żadnego wyświetlacza ani nic innego. O, ponownie próbuję. No tak trzeba go po prostu przepalić parę razy. No. Wentylator znowu poszedł. Znowu purka. No, niech ono sobie próbuje. Tak kilka razy pewnie razy zrobi. A ja wam opowiem, co się tutaj dzieje. Jak widzicie, nie ma tej szafki. Jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka, kiedy pokazywałem wam y, całe to auto, przechodziliśmy sobie, to zobaczcie, odpalcie sobie pierwszy, pierwszą część z prezentacji. Tutaj też szaf-, stała taka szafka z szufladami. Od razu przestrzennie się tutaj zrobiło. Kwiatuszki zostały zdemontowane. <laughs> One tutaj gdzieś były, gdzieś były na górze. Niekoniecznie. Może gdzieś któryś z nich trafi rzeczywiście jako ozdoba, ale, ale na razie <laughs> stąd wylatują. Wylatują te słoiczki, bo one są już takie, no, brudne. Poza tym to, co tutaj się <laughs> dzieje, to <laughs> raczej się nie nadaje ani sól, ani, ani cukier. To zdemontuję, ten blat. On się wypaczył, bo tu jest mokro. Tu jest mokro, bo tak jak podejrzewałem, leci gdzieś tutaj z tego okna. Dach się troszkę tutaj wypaczył. Muszę go zdemontować i o tutaj sobie leci stróżka i leci sobie tutaj w dół. No i tak jak widzicie, też pościągałem yy, liny wszędzie ze, ze wszystkich narożników, bo te narożniki naprawdę fajnie, o widzicie, yy, działa. <laughs> Świeci się lampka. I nawet jakoś tak nie ma dużo dymu. Czy mi się wydaje? Nie, no trochę jest.
Trochę jeszcze dymi. Śmierdzi takim, takim yy, brzydkim zapachem. Takiego starego właśnie diesla jakiegoś. Podejrzewam, że tam w tych przewodach jest stara, stare po prostu paliwo. Niech on sobie zaciągnie. Zaciąga z, ze zbiornika paliwa, więc fajnie, bo nie ma tutaj jakiegoś dodatkowego zbiornika. Liny. Yy, tutaj te liny to spakuję, może je gdzieś jeszcze wykorzystam, chociaż też nie mam pomysłu. Tutaj nie bardzo mi się tak widzi się, żeby tutaj te liny były. Tutaj są starsze liny. O, znowu. Znowu przestał. Przestał purkać, ale dalej podaje, dalej podaje paliwo i dalej, i dalej wentylator chodzi. Dziwne. Ale tam dymi, ale już tak nie purka. Czyżby się zaczęło naprawiać? <laughs> Bardzo możliwe. Podłoga jest tutaj coś, trochę trzeba ją zabezpieczyć tutaj i też jest do zdemontowania, bo trochę tutaj jednak ta wilgoć z tymi panelami zrobiła. Jeszcze nie wiem, czy tutaj może, może czymś to nakryję. Nie są złe te panele, natomiast troszkę trzeba by było je podsuszyć. No, muszę zrobić na pewno tutaj ten wyciek w dachu, nie? No i zdemontowałem te, nie wiem jak to nazwać, panele. To takie coś z drewna. Bo uwierzcie mi, że to waży z pięć kilo. Ta, ta jedna część. Tamta, no to mamy tak z, z około siedmiu, siedmiu, sześciu kilo powiedzmy, nie? Które demontuję. Już mamy sześć kilo mniej. Każdy kilogram w kamperze to jest ważne, szczególnie przy tej wadze, którą ten kamper ma. Ma niedużą tą, bo to jest na nie trzy i pół tony, tylko trzy tysiące trzysta. Jest, jest, no tak wyszedł z fabryki i tego już się nie da zrobić. To tylko u producenta podobno taką homologację można, można zmienić. Dobra, widzę, że ta, to webasto się zaczyna hulać. Czy idzie ciepłe powietrze? To jest najważniejsze. Tu jest ciepłe powietrze. No i takie jest, może jakbym letnie. Letnie jest. Tu mam wylot. Tu mam wylot. No dobra, niech chodzi. Nie zaszkodzi mu, jak sobie pochodzi. Nie chciałbym go zmieniać. To jest, wiecie, oryginał. Yy, chciałbym, żeby działał. Żeby działał dobrze. Tu jest do niego regulacja. Czy ja tu zapalę teraz? O właśnie, jak on chodzi?
Jak sterowania nie ma. Napięcie spadło na dwanaście siedem, a było czternaście i pół. To cały czas ten solar tutaj ładuje. Tu jest plus trzydzieści. Ale nie wiem, co to jest plus, a to, to, to drugie to nie wiem co. Teraz przełączyłem i wyłączyło się. Dobra. Z powrotem włączamy. Czy pompka z powrotem pójdzie? Ciekawi mnie to. Dzisiaj jest bez, yy, bez mikrofonu, bo ostatnio nie trz-, nie trzeszczał, ale też były jakieś takie dziwne, dziwne trzaski, które mi się nie podobały. Więc zobaczymy dzisiaj, jak będzie z głosem, bo dzisiaj idzie prosto z GoPro. Pewnie gorzej mi jest trochę słychać, ale może nie będzie tych takich dziwnych, yy, dziwnych takich jakby, nie wiem jak to nazwać. No, nie pod-, nie podobał mi się ten dźwięk. Zapalamy sobie trochę świateł, niech akumulator też się trochę sobie pochodzi. No, dobra. Posprzątam tutaj trochę, podemontuję jeszcze. Śrubki muszę pozbierać, słoiki powywalać i od razu zrobi się tutaj przestrzeni. Chcę się też tym autem trochę przejechać. Chcę pojechać też po części do znajomego, akurat do Volvo. Ale jak widzicie, zrobiło mi się tutaj sporo miejsca, o wiele więcej niż w Volvo. A że auto jeszcze cały czas ma przegląd, cały czas ma wszystkie ciągłości wszystkich, wszystkich rzeczy. Znaczy O C no musi mieć, nie wiadomo, no ale przegląd cały czas ma, więc się trochę tym autem chcę bujnąć sto kilometrów. Zobaczymy. Dobra, powiadomię Was, jak będzie z tym webasto. Czy to się uda uruchomić, czy się nie udało, czy grzeje, nie grzeje. No na razie y, przestało pykać. <laughs> Mega gorące. Mega gorące i nie wiem, jak to ustawiać. To jest pierwsza rzecz, której wam po- chciałem powiedzieć. Czekajcie. Kamera tutaj do góry. Tu jest jedyny termostat i jedyne sterowanie, bo tam jeszcze z przodu jest włącznik. I nie umiem tego ustawiać. Tak, wiem, że tutaj teraz jest słabe światło. Jest tutaj tylko taki, takie pokrętełko, o, teraz będziecie widzieć, na którym ustawia się temperaturę. No teraz jest ustawione na dwanaście stopni i tak jak widzicie, słyszycie, znaczy się, to chodzi to na full obrotach. Nie wiem, jak to zmniejszyć na mniejszą po prostu częstotliwość, czy też no żeby to tak też wentylator nie chodził mocno. Nie wiem, czy to się unormuje, bo wcześniej też chodziło chyba za jakieś pół godziny, może nawet do godziny chodziło czasu. I też cały czas chodziło na pełnych obrotach, więc nie wiem. No tu jest jeszcze tylko włącznik taki ten lampkowy, który się wyciąga i w sumie tyle. No ale tak jak słyszycie, chodzi. Jakie były dwa problemy? Jeden problem, myślę, że trochę mniejszy, to to, że tutaj zaciąga powietrze z tej przestrzeni, która jest tutaj. No tutaj to się będzie wszystko nagrzewać, bo tutaj jest i ta terma, i to, to webasto, ono będzie się nagrzewać, będzie zaciągać ciepłe powietrze. Powinno być z zewnątrz. Tak przynajmniej wszyscy mówią i tak wszyscy przynajmniej zalecają, żeby to powietrze dla komory spalania brane było z zewnątrz, tak. Nie była tam rura szczelna, czyli to połączenie, które było, było naderwane. Nie wiem, czy to ma jakiś wpływ, ponieważ tak na dobrą sprawę to jest tylko rurka zakończona takim pseudofiltrem, przez który powinna zaciągać. No ale nie wiem, no można to nazwać lewym powietrzem. W samochodzie nie powinno coś takiego być, natomiast tam są czujniki, wiadomo, tak, przepływki i tak dalej. I jeśli jest lewe powietrze, no to ta mieszanka jest zaburzona. Tutaj chyba to nie powinno mieć wpływu. Większy wpływ na pewno miało to ustrojstwo, a mianowicie yy, sam wydech. On nie jest przelotowy, tak jak widzicie, o, tu jest czarno. Tam jest jakaś, yy, nie wiem, czy wam to tak uchwycę, ale chyba, chyba nie. Tam jest taka, no przepływ jest taki utrudniony. Gdzieś to tutaj tak zawija. Ogólnie jak dmuchnąłem, no to przepływ jest, natomiast tam jest, tam bardzo było dużo ropy. Cały czas praktycznie kapało z tego, cały czas przelewało. Cały czas jakby to webasto było przelane, nie?
Po wykręceniu tego, jak zaczęło tylko na jednej rurce chodzić, no to przestało się, że tak powiem, zawieszać, przestało, przestało wywalać, no <laughs> zaczęło działać po prostu, tak? Zaczęło grzać, weszło w ten tryb taki grzania już. No i myślę, mi się wydaje, że to był jeden z, jedna z przyczyn, dla których to webasto nie chciało działać. No i poza tym było po prostu też zastane. Ono teraz po odpaleniu też jeszcze trochę dymi, ale to myślę, że to jest kwestia właśnie tego, tego przepalenia. Elektroda jest nowa, ja tam wspomniałem, że, świe-, że znaczy ta elektroda właśnie, nie elektroda, <laughs> tylko świeca. Świeca jest nowa, była ładnie zrobiona, natomiast ja samego, samego tego całego urządzenia nie rozbierałem, nie wyciągałem, a powinno się to zrobić, ale wtedy powinno się wymienić uszczelki, które kosztują jakieś bardzo głupie pieniądze do takiego oryginalnego egzemplarza, więc za niewiele więcej miałbym Chińczyka. Mam Chińczyka, tylko przewidzianego do tamtego kampera, ale niewykluczone, że on jednak tutaj trafi, ponieważ jeśli to nie będzie tak, że to będzie można sterować tym webastem w jakiś sposób bardziej inteligentny, ustawiać sobie zadaną temperaturę, żeby on się włączało, wyłączało, żeby mieć jakąś regulację, wiecie, chociażby właśnie tej dmuchawy, no to to będzie głupie. Sama rurka, kiedy była wyprowadzona, no to ona była pod autem i nie była wyprowadzona na krawędź auta, więc te spaliny nie były też wyrzucane. Była druga rurka, która była dołączona tutaj do, do tłumika, o, o takiej gdzieś długości ona jest, ale musiałem ją połączyć, więc co zrobiłem? Urżnąłem z jednej strony to, czyli ten, ten króciec, i nałożyłem rurkę z jedną, z drugą, przedłużyłem ją niejako i teraz to webasto chodzi bez tłumika. Pewnie będzie głośniej, czy będzie dużo głośniej? Nie sądzę. Wydaje mi się, że jest, no troszkę ten szum jest bardziej słyszany, ale wydaje mi się, że to bardziej jest słyszane na zewnątrz niż tutaj w środku. Tutaj w środku i tak będzie słychać tą pompkę, i tak będzie słychać ten wentylator. Ktoś zapyta, no dobra, ale masz tutaj dwa tłumiki, czemu nie, za, nie założyłeś tego tłumika? Ważna sprawa. Tutaj mamy dwadzieścia cztery milimetry. O tu, średnica. Natomiast tutaj jest dwadzieścia dwa, czy coś takiego. Po prostu ten tłumik nie, nie wchodzi na oryginalną, na oryginalną rurę tą spalinową. Nie pasuje. A co za tym idzie, <laughs> no nie mogłem tego tłumika za-, zainstalować. Bo mam nawet jeden w nadmiarze, bo mam po prostu jeden za dużo, bo z chińskim webastem przyszedł mi tłumik, natomiast nie wiem, czy z drugiego mam, czy, czy zamawiałem przedłużkę i razem z tłumikiem zamówiłem. W każdym razie mam na pewno jeden nadprogramowy, nie jest mi potrzebny.
No ale nie da się tego zastosować, jeśli nie zamontuję tych przewodów też chińskich. A te przewody chińskie jak zamontuję, to znowu tutaj na łączeniu do samego webasta będzie, będę musiał to mocniej ścisnąć, to co może się znowu objawiać tym, że spaliny będą się tutaj też dostawać. Więc już jest po prostu bez, bez tłumika. No i wtedy sobie chodzi. Więc operacja się udała, pacjent zmarł, tak jak zawsze. Jest gorąco, natomiast no nie ma tej regulacji. To, to jest jakiś taki... Albo, albo ja po prostu nie umiem tą regulacją jeszcze dobrze operować i obsługiwać. Dobra, tyle na ten dzisiejszy filmik, tylko taki, z takich przygód o moim webaście. Następnym razem obiecuję wam, że będzie o białym Volvo, bo tam troszkę się pozmieniało, w sensie no trochę jest napraw zrobiony. Chciałbym wam pochwalić się, co już udało mi się zrobić, a co, czego jeszcze mi się nie udało zrobić też. Co jest jeszcze zamówione, co jeszcze będzie wymienione i co będzie jeszcze udoskonalone w tym egzemplarzu. Audi na razie nie ruszam, bo nawet sam nie wiem, czy, czy, czy nie będę go sprzedawał, czy, go będę, czy nie pojedzie też na części do, do, do znajomego. Jeszcze nie wiadomo. Natomiast yy, stwierdzam, że u mnie zawsze nie było to <laughs> poparte <laughs> nigdy racjonalnym takim myśleniem naprawianie tych gruzów, ale ten wyjątkowo chyba się po prostu tego, do tego nie nadaje. I wrzucanie jakichkolwiek pieniędzy, a nie są małe pieniądze do, do, w tym egzemplarzu do zainwestowania, są pieniędzmi, które się nigdy nie zwrócą i nigdy, <laughs> i nigdy nie, nie zostaną odzyskane. A to takie wydawanie, wiecie, na potrzeby filmu to też, też bez sensu. Jak widzieliście, ta zrzutka się zakończyła, zrzutka się zakończyła yy, niepowodzeniem, ale to może w jakimś innym filmiku wam powiem, jak będą jakieś wiadomości garażowe albo coś takiego, bo wszystko zostało zwrócone. No i nie ma zrzutki. Była zrzutka, nie ma zrzutki. Dobra, tyle. Pozdrawiam was, bo mnie tutaj córka z żoną rzucają już i żebym kończył, nie wiem co one chcą. Ja też mam bryłę lodu, bo to już nie jest śnieg, tylko lód. Na razie. Cześć.